Dzień dobry. W tym filmie pokażę Wam, jak sprawdzić, czy macie w gniazdku u siebie uziemienie, żeby podpiąć do niego matę uziemiającą lub prześcieradło. Można zrobić to na dwa różne sposoby. Jeden użyć miernika, drugi tester. W tym przypadku, w tym momencie użyjemy testera i tester pokazuje nam zieloną i czerwoną lampkę. Więc jeżeli tutaj odczytamy, zielona i czerwona, wychodzi, że to jest live neutral reverse, czyli kabel neutralny jest zamieniony z fazą i prawdopodobnie jest uziemienie, ale tester nam tego nie pokazuje. Więc najlepiej jest użyć po prostu taki miernik, przełączyć go na prąd zmienny na 750 V, użyć te dwie sondy, włożyć do gniazdka i pokazuje nam, jakie mamy w tej chwili napięcie. I teraz, żeby sprawdzić, czy jest uziemianie, to między jednym bolcem a dziurką powinno być napięcie, a między drugim nie powinno być. Jeżeli tutaj przyłożymy, mamy 0. Jeżeli wsadzimy tutaj, to mamy napięcie, czyli tu mamy fazę i ground, wychodzi nam 220 V, a jeśli połączymy neutral i ground, ma być 0. I wychodzi na to, że mamy na bolcu uziemienie, więc można się uziemiać. Miłego uziemiania, uziemianie.com. Pozdrawiam.